Dzień dobry. Dzisiaj Onan Streak Challenge. Jaki jest haczyk tego challenge'u? Nie mogę nie trafiać. Jak nie trafię, to dostaję damage, co jest bardzo nieprzyjemne, szczególnie jak na przykład się dostanie familiara, więc będę się starał ich nie brać. W sklepie karta tu, o! Okej, przyda się, jak będę miał problem z HP. Problemem w tym challenge'u jest to, że mogę podnieść przedmioty, które potencjalnie mogą mnie szybko skasować. Jak już mówiłem wcześniej, familiary, multishoty, więc tego brać nie chcę, ale chciałbym dostać jakiś homing. Myślę, że homing by mega oddał, bo nie miałbym problemów już nigdy z dostawaniem obrażeń. I tutaj będzie super secret, dziękuję, z minibossem i dobrym trinketem. Wow, to jest moja druga próba na ten challenge, od razu wspomnę. I też dostałem ten trinket, tylko później dostałem pay to play i wymieniłem sobie po prostu, ale tym razem planuję to zostawić, bo się po prostu wywaliłem, bo sobie nie trafiłem. I możecie liczyć, możecie napisać w komentarzu też, ile razy nie trafiłem w tym challenge'u, bo każdy nietrafiony strzał będzie widoczny. Kto policzy, wstawi komentarz, ja będę wiedział, ile jest, ale nie będę mówił. Taka zabawa, powiedzmy, więc kto poda poprawną liczbę, ile razy nie trafiłem, to dostanie serduszko. O, i przypnę. A my lecimy dalej, wszystko na razie idzie sprawnie. Tu może być secret room. W ogóle Jezu, ten basement się naprawdę duży wydaje. I wysadziłbym te grzyby. Może coś fajnego? Nie, jest piguła, która mi da wynocha. Idę stąd, dobra. Jest od razu boss. Ja bym bossa sobie wyczyścił raczej. I też zaletą tego robala jest to, że mam Spectral Tearsy. Nieważne, nie mam Spectral Tearsów, myślałem, że mam. I prawie umarłem, okej. I miałem nie brać familiarów! Aaaa! Dobra, trudno. Idziemy z familiarem. I to jeszcze taki, co trafia. W tym będzie problem. Vanicor's Veins, to jest troll item. Tego nie biorę akurat. Uuu, fajne rzeczy. Chętnie oba wezmę. Dużo pieniędzy. Powinienem się przejść do sklepu. W sklepie mogą być OP itemy. Okej, no tego familiara się bardzo boję, bo on może coś zabić, ja wystrzelę i przez to nie trafię. Więc on był bardzo złą decyzją. Ale no dobra, jest przecena, są dwa trinkety, chętnie to wezmę i Baby Bender! Challenge, w którym trzeba trafiać, gdzie w ogóle nie będę strzelał, tylko zbierał familiary, to też jest pomysł. O, jest w ogóle boss challenge, powinienem tutaj wejść, dostać... Wezmę tego range upa chyba. Dobrze, że strzały familiarów nie liczą się do <laughs> nietrafiania, bo wtedy to już byłby koniec gry. Jezu, ta mucha jak czyści tego bossa, ty uspokój się. E? Jezu, on sam tego bossa zabił. Angry Fly OP. Od kiedy? Dobra, nieważne, idę po prostu dalej. Do Devil Deala nie idę, nawet HP na to nie mam, jakby come on. Nie mogę ryzykować dostawaniem obrażeń przez, no, nietrafianie, bo źle to się skończy. Jestem naprawdę blisko śmierci, bo ciągle mam jedno HP, jeszcze serc żadnych nie dostałem. I jest czerwona skrzynka, która może mi dać serca. Ale wolę nie. Wolę najpierw jakiś pewniaczek. I są te robale przeklęte, jak ja ich nie lubię na tym challenge'u. Są paskudnie okropne. No dawaj. No.
Wynocha, dobra. Idziemy tutaj, to jest... No okej, to jest... Będę mógł trzymać dwie karty, którą jest The Tower, niech będzie. I jest boss. Dobra, lecimy od razu do bossa, nie mam co zwlekać. Może dostanę health upa od razu. I mogę kliknąć też kartę The Tower od razu, żeby go zinstakillować. I dostałem 8 balla, który mi da Hierophanta. Super. To teraz idę tego Red Chesta otworzyć. Powiem wam, że idzie mi lepiej niż za tą pierwszą próbą, bo wcześniej to sporo nie trafiałem. I też dostałem familiara, który robił dużo roboty, tego Robo Baby. I nie dostałem serduszek niestety. I nie trafiłem. I znowu nie trafiłem, tym razem familiar chyba dobił. Albo ja jestem jakiś głupi. Ale widzicie, no muszę bardzo teraz na to uważać, bo no familiar mi tu troluje. Ała! No, halo! Ty przeklęty dziadzie jeden. Mogę dostać Sacrificial Altar, dzięki. Straciłem moje wszystkie soul hearty przez niego. Dobra, gdzie jest mój sklep? Sklep jest pewnie tu. Dokładnie. Sobie wejdę, zobaczę, co tu mamy. Jest Soul Heart na pewno, ja to chętnie wezmę i idę stąd. Nie potrzebuję niczego innego, tylko jeszcze sobie to wysadzę i dostanę kasę, dzięki. I lecę na następne piętro, nie mam czego tutaj szukać. Chociaż mam czego tutaj szukać, to będzie super secret.
Nope.
Nie ma. Nieważne, idę po prostu dalej. Cavesy 2. Dobrze, że mam Soul Hearta, to deala nie stracę, o ile nie trafię z 5 razy, albo familiar mnie zabije. No ale też nie będę mówił, że ten familiar jest jakiś tragiczny, no bić bije, tak? Ma homing, tak pasywnie homing, a nie, że z mojego trinketu, więc no robić coś robi, tylko że on też przeszkadza <laughs> i dostaje przez niego damage. Nie trafiłem. W ogóle siedzę sobie dzisiaj, mam nagrywać i patrzę, update do Audacity, nie? I mówię, że nie chce mi się update'ować. No to tam klikam anuluj to i chcę nagrywać i nagle zdaję sobie sprawę, że mój bind na włączanie nagrywania, czyli Alt-R, nie działa. I się okazało, że wszystkie ustawienia mi zresetowało i takie hola hola, gdzie moje ustawienia? <laughs> Trochę się męczyłem ustawiając to z powrotem, bo dosłownie tak długo miałem te bindy ustawione, że zapomniałem, jak się to zmienia. Taki dzisiaj problem miałem, trochę się namęczyłem, ale ogarnąłem, działa, jest git i wolę te grzyby wysadzić, może coś fajnego dostanę? Nie? No okej. To ten sklepikarz może coś da? Też nie. Zamiast tego wezmę sobie Mystery Gifta i nie będę go klikał w Secret Room, ja kliknę go w Angel Dealu. Może dostanę Homing, który dosłownie tego runa uratuje, więc sobie weźmiemy Mystery Gifta, pobiegniemy sobie od razu na bossa, którego tutaj o dziwo nie ma. Ciekawe, ale za to jest tutaj Super Secret, prawda? Mhm. Z dużą ilością fajnych rzeczy. Soul of Judas jest okej. I nic poza tym. Jest dużo pieniędzy oczywiście, ale myślałem, że będzie jakiś item. Dobra, to chciałbym jak najszybciej pobiec na bossa, bo Angel Deal no sam się nie zrobi. I chcę dostać tego Sacred Hearta albo Godheada. Wiem, że proszę o dużo, ale są dwa itemy z Angel Deala, które dają homing w jakimś stopniu. Chociaż Godheada nie, bo jak aura Godheada zabije, to mam problem. <laughs> Więc Sacred Heart poproszę. Nie po damage, tylko po homing. Okej, boss będzie na pewno w tym kierunku. Yo, ja ciągle dużo pieniędzy dostaję, to jest hajsowniczy run. Kto pamięta hajsowników? Jezus Maria, tęsknię za tymi czasami, gdzie Tomasz Andrzej Działowy wyzywał swoich widzów. <laughs> To były dopiero czasy. No ale też nie ukrywajmy, no Tomek musiał się ugrzecznić. Czasy się zmieniają, tak dalej, trzeba to ogarnąć, uszanować i tak dalej, bo nie można ciągle tego samego teoretycznie robić. Mówi to osoba, która ciągle Isaaca nagrywa, ale nie o tym mówimy. Serafim. Book of Revelations, okej, ja to zostawiam. I biorę tego familiara. Mój plan, że familiary wygrają mi grę, coraz bardziej staje się realny. Mogę po prostu trzymać prawy guzik, familiary za mnie wyczyszczą pokój. Szczególnie jak Serafim bije kosmiczne obrażenia. Jeszcze jakbym dostał tego Forgotten Lullaby, to naprawdę ja tymi dwoma familiarami wygram grę po prostu. I jakimkolwiek dosłownie familiarem wygram grę, bo homing wszystkie mają. Będzie bardzo łatwo nimi trafić. I Mr. Boom, podziękuję, nie chcę. Więc cel na dzisiaj: wygrać familiarami, po prostu. Challenge, w którym muszę 100% trafiać bez strzelania. I wbiegłem w kolce jak debil. Dobra, lecimy dalej po prostu. Plus w sklepach mogę dostać BFF-a, więc naprawdę problemem nie będzie jakby wygrać to, jak dostanę BFF-a i Forgotten Lullaby. O Jezu, co to za pokój! A, familiary, róbcie za mnie robotę. Dzięki. Jest też challenge. Family Guy, coś takiego, nie? I teoretycznie teraz robię to, tylko lepsze, bo dostaję lepsze familiary na start. Plus unlock jest lepszy, za Onan Streaka odblokowuje się Kidney Stone'a, który jest bardzo dobry, szczególnie jak mam odblokowany jeszcze Rock Bottom, a za Family Guy'a dostaje się Epic Fetus. No, wydedukujcie sami, czemu nie chcę robić tego challenge'u. O Jezu, spanikowałem tą kartą, dobra. Myślałem, że w czerwone dostałem. To jest najgorszy pokój, tak swoją drogą, nie? Nie chcę dostawać tych przeciwników nigdy. I będziemy mieli problem. Jak nie dostanę homingu na moją postać i dostanę trzy familiary, to w ogóle nie będę mógł strzelać. Kamień z X-em! Soul Hearty. Muszę najpierw się dostać tutaj, do tego gościa dużego, grubego, pijaka. Chwila. Przestanę strzelać i postawię sobie bombę. I jest Soul Hearcik, elegancko. Bardzo potrzebuję. I mam kartę Hermit, o której kompletnie zapomniałem. Najpierw wyczyszczę sobie ten pokój na spokojnie. Potem sobie użyję karty i sobie kupię jakieś rzeczy. O, o tym mówiłem. Bierzemy. Czyli to już się zmieniło w full familiar run, ale jako że on ma homing, to naprawdę to nie jest problemem, żeby wygrać teraz. Szczególnie jak Buddy in a Box jest po prostu dobrym familiarem. I teraz mam conjoin, to jest ten problem, o którym mówiłem, że teraz nie mogę w ogóle strzelać, bo zawsze nie będę trafiał. Nieważne, czy trafię, czy nie, po prostu te strzały, co na bok strzelają, nie trafią. Nieważne, co zrobię. Ale mogę sobie generować serca, więc jest spoko. Tu jest w ogóle chyba super kamień z X-em. Tak, dokładnie. I dwa soul hearciki jeszcze. Super! To teraz zostało mi tylko na bossa iść. I w ogóle, Jezu, ile ja czasu oszczędziłem, używając tej karty. Ja bym dosłownie nie trafił do sklepu, nie? Bo jest to w zupełnie innej drodze. I Little Unicorn. Podziękuję. Wolę generację Soul Heartów. Co za karta? The Chariot. Znowu efekt My Little Unicorn, tym razem w karcie. Okej, czy tu coś jeszcze mam? Potencjalnie mam Secret Room, tylko wolę najpierw wystrzelić swoje strzały, postawić tutaj bombę. Jest Secret Room z minibossem. Zobaczymy, jak tam boss damage. Solidnie.
Bardzo solidnie. Jakby to był mini boss, ale patrząc, jak mu HP leciało, to temu bossowi równie szybko HP zleci raczej. Mam nadzieję bynajmniej. No, leci mu fajnie to HP, jakby damage'u nie brakuje. Tylko szkoda, że dostanę z niego Cube of Meata. Wolałbym jakiś inny item. Wejdę do Devil Deala, może będzie item fajny. Teoretycznie jest to fajne, ale praktycznie to wezmę. Może dostanę jakieś takie familiary z Devil Deala, co nie wymagają ładowania? Bo żeby wystrzelić takim Lil Brimem, to muszę puścić strzelanie, a to będzie problem. Bo jak chcę wystrzelić Lil Brimem, to będę musiał dostać obrażenia, to mnie nie interesuje ani trochę. A i dostałem familiara, co ma homing shotsy już chyba. Okej, spoko. I dostaję obrażenia głupio, muszę się uspokoić. I gościu jest niewidzialny. Halo. Pojaw się. No. Skrzynka z lockdownem. Woo! I experimental. Range up. Nic mi to nie daje. Wolałbym zostawić mojego speeda. Dobra, kliknę sobie spację. Proszę, dajcie mi BFF-a. Jezus Maria, ten to będzie tak dobry. Albo Forgotten Lullaby, albo oba. Jak dostanę oba, to to jest najlepszy run pod familiary, jaki fizycznie może być. Jak idzie wasze liczenie? <laughs> Jakby mówię to nie dlatego, żeby coś, tylko że ja nie strzelam w ogóle, nie? Jezu, miniboss jakiś okropny. Umrzyj, dziękuję. 25 monet. A to jest chyba ostatnie piętro, więc sobie nic nie kupię. Wow. No to muszę jakoś dostać tego BFF-a w inny sposób. A na hasza nie idę. <laughs> Wolę nie ryzykować, jest to zbyt duże ryzyko. Ale na boss rusha raczej mógłbym pójść. O! Familiar! Pięknie. Soul of Lilith OP. Daj mi to. Harley Quinn Baby. Ze wszystkich familiarów Harley Quinna dostać. No. Który ma homing, przypominam, więc będzie dużo trafiał. I fajnie, że to jest ta niebieska matka, ona mi da fajną ilość soul heartów. I powinienem coś strzelać bardziej. No tylko patrzcie, no, wystrzeliłem i od razu damage dostałem, bo nie ma sposobu, żebym ja trafił tymi strzałami. Jedyne, co mnie może uratować, to właśnie homing. Nie widzę innego sposobu. Znaczy jeszcze jest jeden z Devil Deala, mianowicie Eye of the Occult, bo on potrafi to tam jakoś wyrównać te strzały i spowodować, że będę to trafiał. Myślę, że nawet by się udało z Eye of the Occult. O! Oba świetne itemy, z czego jeden jest za darmo, więc ja go chętnie wezmę. Daj mi to, daj mi to. Mogę użyć Strength, żeby mniej serc wydać, ale nie, tak bym wydał tak samo, bo kosztują dwa serca, to nie ma znaczenia. Dobra, mogę iść na serce. I na boss rusha nie zdążyłem przy okazji, powinienem o tym wspomnieć, bo trudno po prostu, nie zdążyłem i tyle. Ale ten damage booster będzie dobry, bo on po prostu lata po pokoju i bije damage. To jest bardzo miłe. I nie wiem, jakiego teraz buddy na boxa dostałem, co on robi specjalnego. Chyba też nic. Chętnie bym dostał takiego, co, nie wiem, godheadami strzela, albo czarnymi dziurami. Bo naprawdę, można dostać wszystko na tym itemie. W ogóle nie wiem, czy o tym mówiłem, powinienem o tym wspomnieć, ale ten film może być trochę późno. Nagrywam go w ten sam dzień, który ma być.
Czyli poniedziałek. Miały być inne gierki, ale nie chce mi się. Po prostu mam ochotę pograć w Izaczka i tyle. Izaczek zawsze spoko. I mogę się pozbyć tego lockdowna w końcu. Nie miałem okazji tego zrobić. To jest chyba droga do bossa. Zobaczymy. Tu może być super secret. Zobaczymy. Był potencjał, ale nie było niestety. Dobra, dwa kluczyki. Niestety nie będą mi one potrzebne, bo do The Chesta nie idziemy. Dobra, książeczka. Zapomniałem, że ją mam, ale nie zapominam jej używać, ale zapomniałem po prostu, że jest. Secret Room. Z baterią. Kolejne serduszko, dziękuję. Jest Conquest, który w sumie da mi fajny item. Ja wezmę tego konia. On jest naprawdę mega mocny. On mi da ten burst damage, którego teraz mi w runie brakuje. Okej, daj mi to, dziękuję. Dam jeszcze latanie, też mega mile widziane i lecę dalej. Dobra, prosto na serce Matuli. I mogę sobie... Nie, nie mogę sobie strzelać, jak mam shielda. Myślałem, że shield zablokuje ten damage, ale on jest po prostu hard-coded, więc niestety nie wyjdzie. Robo Baby! Come home! Come here. Okej, w sumie nie potrzebuję tego drugiego itema, ale mogę go zrobić właśnie, żeby zrespił item na ziemi, może gra mi da kolejne familiary. Nie no, wolę się tym bawić. To ma większą szansę dać mi cokolwiek. Okej, dał mi Soul Hearta, to klikam to, to nie jest familiar, nic nie jest familiarem, po prostu stąd idę. Ale Robo Baby zawsze na propsie, jest to mega dobry familiar. Naprowadzający się laser jest OP, szczególnie na hordy przeciwników i te pająki żółte, okropne. Dobra, idę raczej dobrze do tego bossa i kusi na Husha iść, ale ten Hush zajmie tak dużo czasu, bo ja nie planuję strzelać podczas walki z Hushem, nie? Te familiary, one już do końca gry będą strzelać, a ja nie wystrzelę już ani razu, bo nie ma sensu po prostu. Conjoined to na A po prostu. O! Familiar? Proszę. Tym więcej, tym lepiej. Okej, jest trinket. I to nie jest Lullaby niestety. Okej, to lecimy na bossa ją zinstakilować? Nie, akurat nieśmiertelność dostała. Żenada. Dobra, ale i tak umierasz. Dobra, pięknie. Jest droga do Husha, jest też to i nic ciekawego. Chyba damage z familiarów nie liczy się do Gapiego, plus go i tak nie dostanę. Więc lecę dalej. Husha mi się za Chiny nie chce bić. Zamiast tego wolę sobie pójść na Isaaca i to skończyć. O! Secret Room! Dzięki! I mam Shielded Tearsy na tym Buddy na boksie. Dobra, tutaj pick-upy. Miałem nadzieję, że item. Skrzyneczki z damage upem, który nic mi nie daje, z skullbagiem, który nie jest zły. Dajcie mi Monster Manual. Mówię na poważnie, ja chcę ten item. O! To też przygarnę. Kolejny Serafim! O lol, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że dostanę jakieś inne coś. A tu proszę, mam dwa najbardziej OP familiary. To strzelają. No zabij to! No, w końcu. Te familiary nie chciały zabić Bishopa. To się Bishop nazywa. No. Dobra. Ale patrzcie, ile te familiary biją. Ten damage jest niesamowity. Jak oszukałem kolejny challenge. Dobra, boss będzie raczej tutaj. Oby. Tu będzie super secret, prawda? Nie. Ale tu jest boss. A super secret jest tu na dole raczej. Ale pewnie się znowu mylę. Nie. Dwie czarne sakwy z niczym. Ej, ale może Ghost Baby siądzie? Nie.
No dobra, szkoda. Tu jest karta Strength, jej nie potrzebuję. Idziemy po prostu od razu na Isaaca. Wywalę mu. O Jezu, ale damage. No i go po prostu tak o zabić. No spokojnie. Mogę nawet tak o zrobić, mam tyle zdrowia, że nie żal mi dostać trochę damage'u, żeby go szybciej zabić. Pięknie. Koniec challenge'u. Ja jestem w stanie oszukać wszystkie challenge na świecie. Oszukałem ten Solar System bardzo dawno temu, jak zaczynałem. Naprawdę. Kocham oszukiwać challenge. A ja wam dziękuję za obejrzenie, za wysłuchanie, za uwagę i strzała. I mamy Kidney Stone'a. Pięknie.